Cześć, Piotr Gmerek, H D T V Polska, za mną salon Home Cinema Experts, czyli H C X, eksperci od projektorów. I właśnie tutaj między szóstym a dziesiątym października odbędą się dni otwarte, gdzie będziemy mogli pierwszy raz publicznie zobaczyć natywny projektor Sony V P L V W pięćset pięćdziesiąt E S, ale będzie to też okazja, by spotkać się z Wami. Dlatego idziemy do środka i o szczegółach wszystko Wam tam opowiem. Jestem już w środku, w miejscu, gdzie będziemy testować projektor Sony. Jak widzicie, warunki są naprawdę luksusowe. Strasznie się cieszę z tego, bo lubię takie miejsca i myślę, że będzie bardzo fajny klimat. E, jak już mówiłem, między szóstym a dziesiątym października, e, będziecie mogli tu przyjść każdego dnia i ocenić projektor Sony natywny cztery K, model V W pięćset pięćdziesiąt E S. Będzie Blu-ray Ultra H D, e, będzie można zobaczyć gry, e, z komputera, więc nie tylko dema, e, nie tylko przyrodnicze różne pokazówki, ale też w końcu ten prawdziwy obraz właśnie, e, z filmów. Jednak dla nas bardzo kluczowa jest sobota, czyli ósmego października. Na stronie znajdziecie odpowiedni formularz, gdzie już teraz możecie się zapisywać na to spotkanie, dlatego że to będzie dzień, gdzie będziemy się chcieli właśnie z Wami spotkać. E, będzie fajnie, dlatego że będę ja, będzie Maciej Koper, e, i przygotowaliśmy na ten dzień między innymi wykład właśnie na temat, e, projektora Sony, ponieważ jest to no generalnie top topów, więc idealnie na nim będziemy mogli Wam zaprezentować i pokazać różne techniki właśnie działania, e, Ultra H D. E, generalnie skupimy się na technologii H D R, bo to jest chyba najważniejsze w tej chwili. Zadajecie dużo pytań na forum, jak w ogóle prezentuje się technologia H D R na projektorach względem telewizorów, bo oczywiście każdego ciekawi, jak to jest z tą jasnością. No właśnie, to jest ten temat, który w tej chwili jest bardzo niejasny, dlatego przy-, dlatego właśnie o tym będziemy chcieli powiedzieć w sobotę, e, najwięcej, bo ten H D R to jest troszeczkę inna bajka w przypadku projektora, a inna w przypadku telewizora, o trochę inne rzeczy chodzi, e, i te w ogóle cechy i korzyści tego projektora będziemy chcieli Wam, e, zaprezentować. Wszyscy, którzy się zjawią w sobotę, to wśród tych osób rozlosujemy uchwyt do projektora marki Peerless A V. Powiem Wam, że to jest nie byle jaki uchwyt, bo on kosztuje ponad osiemset złotych, e, brutto z mikrometryczną regulacją.
Udźwig ponad dwadzieścia siedem kilogramów, właściwie każdy projektor, jeżeli będziecie kiedyś kupować taki projektor, to właśnie ten uchwyt jest w kolorze białym, jest też dostępny w kolorze czarnym. Do niego też dołożymy film na Ultra H D Blu-ray, więc na początek, jeżeli zdecydujecie się na zakup jakiegoś projektora, to taki zestaw myślę, że będzie bardzo fajny i taki zestaw rozlosujemy wśród wszystkich osób, które zjawią się w sobotę. To co? Myślę, że zapraszam Was do formularza i zapraszam Was do przybycia, czy to w dni otwarte, czy to właśnie w sobotę, bo to będzie chyba najfajniejszy dzień. Ja jeszcze zjawię się też tutaj w piątek, więc jak ktoś będzie chciał przybić piątkę, czy ze mną porozmawiać, to też będzie taka okazja. W takim razie trzymajcie się, jak macie jakieś pytania, to zadawajcie na portalu. No i co, widzimy się w takim razie w sobotę ósmego października. Trzymajcie się, cześć!